No, dzisiaj kierunek stolica, czyli Warszawa. A jadę specjalnie, żeby tam zjeść zapiekankę w takiej jadłodajni, co się LUSSI nazywa. Stoi buda przy samym dworcu centralnym. A co dalej, zobaczymy. Jestem na Kunickiego, do dworca mam jakieś 5 minut, tam za tunel dojść. No i dobra. Idę tędy, od strony peronów, będzie bliżej. Za moimi plecami jest to, po co tu przyjechałem. Nie to. O tam. Tylko mam nadzieję, że jest otwarte. Jak nie, to niedobrze. A ja po to przyjechałem. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry. Bardzo proszę.
Zapiekankę ja bym wziął.
Tradycyjną.
Tak.
Bardzo proszę. 15 zł poprosimy.
Już płacimy karcioszką.
Kartoszką. Tak jest, bardzo proszę.
Gdzieś ja mam ten telefon. Specjalnie z Lublina przyjechałem.
Na naszą średnią krajową to nie wiem, czy na jeden dzień może starczyć.
No, <laughs> dobra, fajnie, bardzo dziękuję.
Bardzo proszę. Dziękuję serdecznie. Do widzenia.
Wjechała zapiekaneczka. Elegancko. Też kupiliście?
Tak, też.
Jedną sztukę?
Jedną sztukę.
Książula oglądasz?
Słucham?
Książula oglądasz?
Tak, znaczy Tak, polecał, polecał.
Polecał to. No, dobra, trzymajcie się.
Takie klasyczne, bo od 30 lat prowadzone.
Tak jest właśnie, jak dzieckiem byłem, to pamiętam, o ta buda stała jeszcze.
Mhm.
No. Dzięki, trzymajcie się, heja.